Polska jest w naszych sercach. Dziękujemy serdecznie. O solidarności we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku dużo mógłby powiedzieć nasz opozycjonista Władek Frasyniuk, który też jest dzisiaj tutaj z nami. Władek, pozdrawiamy cię serdecznie. Ale jest tutaj dzisiaj z nami, widziałam Olgę Tokarczuk, nasze dobro narodowe, nasza artystka. Dziękuję, że byliście. Ja wiem, że wiece kiedyś muszą się skończyć i ja muszę powiedzieć tą regułkę. Zamykam wiec i życzę wam szczęśliwej drogi do szczęśliwej Polski tak naprawdę. Przed nami kolejne wydarzenia. Śledźcie nasze aktywności. Ja potrzebuję lekarza. Jeśli jest tutaj w pobliżu lekarz, to bardzo prosimy. Przez barierkę. Już momencik, pani doktor biegnie.